Trwa drugi dzień szczytu klimatycznego TOGETAIR, podczas którego rozmawiamy o kwestiach najważniejszych, jeśli chodzi o nasze środowisko i o to, jak możemy o nie zadbać. Ze mną jest pan Piotr Zacharski z Instytutu Ochrony Środowiska, Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią redaktor.
Jednym z paneli, w którym pan uczestniczył podczas dzisiejszego wydarzenia, to panel, który dotyczy nowego oblicza tutaj ciepła systemowego i tego, czym możemy zastąpić węgiel. Państwo podejmują tutaj w ramach Instytutu wiele takich działań mających na celu uświadomienie społeczeństwa, a także badań odnośnie naszego środowiska i zmiany klimatu. Niedługo też ma rozpocząć się kampania a propos biogazowni. Na czym ona ma polegać?
W ramach naszej kampanii chcielibyśmy dotrzeć, będzie miała charakter ogólnopolski, tak? Chcemy dotrzeć do jak największej liczby potencjalnych inwestorów, ale również tak naprawdę do ogółu społeczeństwa, tak? Pokazać im, że ten biogaz nie jest taki straszny, że jest to jakiś sposób na dywersyfikację miksu paliwowego. Tak naprawdę przy produkcji biogazu widzimy bardzo wiele takich pozytywnych czynników, bo tak, jednocześnie możemy wytwarzać energię elektryczną, wytwarzać ciepło. Przy tym dopinamy model gospodarki obiegu zamkniętego, dlatego że w łatwy sposób zagospodarowujemy również frakcje różnych odpadów, czy to z produkcji rolniczej, ale również tych odpadów biodegradowalnych, które znajdziemy w naszych odpadach komunalnych. Kampania będzie realizowana właśnie ogólnopolsko. Zaprosiliśmy dwóch partnerów, to są dwa wojewódzkie fundusze ochrony środowiska i gospodarki wodnej z Białegostoku i z Lublina. Tam chcemy przede wszystkim dotrzeć do jak największej liczby potencjalnych inwestorów i osób związanych w ogóle z tematyką biogazu, biometanu na terenie tej ściany wschodniej, tak, która no jest ogromny potencjał do zastosowania tego paliwa, natomiast brak takiej akceptacji społecznej. I tu musimy o tym mocno rozmawiać, edukować, pokazywać, że warto, zachęcać, pokazać korzyści ekonomiczne, środowiskowe, gospodarcze i temu ma ta nasza kampania służyć. Kampania będzie finansowana ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To tak chciałem dodać w uzupełnieniu.
A w jaki sposób Państwo też współpracują z przedsiębiorcami?
Nasza współpraca jest mocno otwarta na przedsiębiorców. Tak naprawdę realizujemy szereg analiz. Te analizy są Dotyczą wielu czynników, choćby na przykład uprawnień do emisji CO2, tak? Dostarczamy sprawdzone analizy, tak? Zweryfikowane, weryfikujemy technologie, które przedsiębiorcy chcą wdrażać, tak? Pokazujemy mnóstwo takich aspektów ważnych, na które warto zwrócić uwagę. Robimy ocenę oddziaływania na środowisko. Naprawdę nasza oferta jest szeroka, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to warto wspomnieć. Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy, to jest ponad 350 ekspertów z dziedzin okołośrodowiskowych, tak? To jest gospodarka odpadami, to jest energetyka, to jest Krajowy Ośrodek Bilansowania i Zarządzania Emisjami, tak? Ten podmiot, który odpowiada za sprawozdawczość, jeżeli chodzi o system handlu uprawnieniami do emisji, tak? EU ETS. Więc naprawdę zachęcamy do współpracy, zapraszamy do nas i wiele, wiele możemy, że tak powiem, dla przedsiębiorców zrobić dobrego.
W takim razie zapraszamy i również dziękuję serdecznie tutaj panu za rozmowę.
Bardzo dziękuję.